Jeśli pracujesz w Niemczech albo pracowałeś w Niemczech, to dzisiaj dowiesz się o czymś, o czym chyba jeszcze nikt Tobie nie powiedział. Czy wiesz o tym, że świadectwo pracy z niemieckiej firmy otrzymasz tylko wówczas, jeżeli zgłosisz się po nie do maksymalnie 3 lat od zakończenia zatrudnienia? I to jest bardzo ważne dla Ciebie. Dlaczego? Bo takie świadectwo pracy, czyli Arbeitszeugnis, będzie Ci potrzebne, jeżeli na przykład starasz się o zasiłek dla bezrobotnych, na przykład po powrocie do Polski, albo jeżeli zamieszkasz w innym kraju, albo jeżeli będziesz występował o emeryturę i będziesz musiał udokumentować swoje okresy zatrudnienia w różnych zakładach pracy. Dlatego nie zwlekaj. Jeżeli pracowałeś w Niemczech i jeszcze nie masz świadectwa pracy, to koniecznie zgłoś się do swojego pracodawcy. Tutaj umieszczę dla Ciebie właśnie taki wzór, możesz go wykorzystać i możesz do pracodawcy na przykład napisać maila z prośbą, żeby Tobie to przesłano, albo napisać zwykły list, ale chyba prościej może być dla Ciebie mailem. Także nie czekaj na moment, kiedy otrzymasz maila zwrotnego, że niestety już ten czas na otrzymanie tego świadectwa pracy minął, tylko zadbaj o to, postaraj się, żebyś skompletował swoje dokumenty.